Ile byś zapłacił za to, by poznać przyszłość?
How much would you pay for a glimpse of the future?
Ważniejsze pytanie, czy gdybyś znał przyszłość, czy odniósłbyś z tego korzyść?
If you saw the future, would you take advantage of it?
Czy nie byłaby to kolejna stracona szansa?
Or would this just be another missed opportunity?
Akcje, które powinieneś był sprzedać, ziemia, którą powinieneś był kupić, szansa, którą powinieneś był wykorzystać, ale tego nie zrobiłeś.
The stock you should have sold, the land you could have bought, the opportunity you would have taken, but didn't.
How many more opportunities are going to fall into your lap?
Jak wiele jeszcze napotkasz życiowych szans?
W każdym dziesięcioleciu pojawia się coś naprawdę ważnego.
Once every decade, something really big comes along.
W latach 70.
It was the microwave.
kuchenki mikrofalowe, w latach 80.
In the 80s, it was the VCR.
magnetowidy, w latach 90.
In the 90s, PCs and the internet.
komputery osobiste i internet.
Ludzie, którzy wykorzystali swoją szansę w latach 80.
People who were positioned correctly in the 80s and in the 90s far exceeded their financial expectations.
i 90., osiągnęli majątek przekraczający ich najśmielsze oczekiwania.
Jak sądzisz, co wydarzy się w najbliższych latach?
What do you think is going to happen in the next few years?
W swojej bestsellerowej książce Następny bilion ceniony ekonomista Paul Zane Pilzer stwierdza: do roku 2010 w ramach produktu narodowego USA pojawi się dodatkowy bilion dolarów rocznie pochodzący z branży dobrego samopoczucia, zajmującej się dostarczaniem zdrowym ludziom produktów sprawiających, że będą się oni czuć jeszcze zdrowiej, wyglądać lepiej, spowolnią proces starzenia lub zapobiegną pojawianiu się wielu chorób.
In his best-selling book, The Next Trillion, noted economist Paul Zane Pilzer states that by the year 2010, an additional $1 trillion annually of the U.S. economy will be devoted to the wellness industry, providing healthy people products to make them feel even healthier, look better, slow down the effects of aging, or to prevent diseases from developing in the first place.
Pomyśl tylko, większość produktów i usług oferowana przez branżę dobrego samopoczucia przed 20 laty nawet nie istniała.
Think about it. Most wellness industry sales did not even exist 2 decades ago.
They already total approximately $200 billion in annual sales, about half the amount spent on automobiles in the U.S.
Dzisiaj branża ta osiąga obroty na poziomie 200 miliardów dolarów, czyli połowę tego, co w Stanach wydaje się na samochody.
Today, 200 billion a year.
Dzisiaj 200 miliardów rocznie.
By 2010, 1 trillion.
Do roku 2010. Bilion to 1000 miliardów rocznie.
1,000 billion a year.
For those of you not into math, that is 500% growth.
Dla tych, którzy nie są dobrzy z matematyki, to wzrost o 500%. Jak możliwy jest taki wielki wzrost?
How is that kind of growth possible?
W jaki sposób można ten wzrost przewidzieć?
How is that kind of growth predictable?
Dwa słowa.
Two words.
Wyż demograficzny.
Baby boomers.
Od 20 lat wciąż słyszymy o jego przedstawicielach.
You've been hearing about them for 20 years. They've been dictating our economy for 20 years.
Od 20 lat rządzą naszą gospodarką.
Czy nie nadszedł czas, abyś ty czerpał zyski z tego zjawiska?
Isn't it about time you cashed in? The baby boomers are now 37 to 55 years old.
Przedstawiciele wyżu demograficznego mają dziś od 37 do 55 lat.
Peak earning years, bigger dollars, more spending power.
Szczyt możliwości zarobkowych, większe pieniądze, większa siła nabywcza.
Boomers are already responsible for the housing boom, the sport utility vehicle, personal computer, and the internet.
Są oni odpowiedzialni za boom budowlany, wzrost sprzedaży samochodów terenowych, komputerów osobistych i rozwój internetu. Krótko mówiąc, są oni odpowiedzialni za wytwarzanie 5 bilionów z 10 bilionów dolarów naszego produktu narodowego.
In short, boomers and the things they want are already $5 trillion of our $10 trillion economy.
Choć stanowią tylko około 30% populacji, wytwarzają 50% naszego produktu narodowego brutto.
Even though they're only about 30% of our population, they're 50% of our gross national product.
More significantly, they're about to add 1 trillion to this $5 trillion they're spending every year to preserve the one thing they hope works better than any SUV, condo, or computer.
Co ważniejsze, dodają kolejny bilion do tych 5 bilionów, wydając co roku pieniądze na coś, co sprawi im większą radość niż jeepy, apartamenty czy komputery, swoją własną młodość.
Youth, anti-aging, health, wellness, the next big thing.
Młodość. Przeciwdziałanie starzeniu, zdrowie, dobre samopoczucie. Kolejna wspaniała rzecz.
In the next 10 years, U.S.
W ciągu najbliższych 10 lat przedstawiciele wyżu demograficznego w Stanach zwiększą swoje wydatki na usługi związane z dobrym samopoczuciem z dzisiejszych 200 miliardów do biliona dolarów.
baby boomers will increase their annual spending on wellness-based services from approximately $200 billion today to $1 trillion Dollars.
To 2,7 miliarda każdego dnia, 114 milionów co godzinę, 1,9 miliona co minutę.
Bezprecedensowa szansa dla tych, którzy ją dostrzegą, dla tych, którzy ją wykorzystają.
Unprecedented opportunity for those who see it, for those who do something about it.
W jaki sposób można ją wykorzystać? Istnieją cztery możliwości.
As a practitioner, 2, as a manufacturer, 3, as a retailer, 4, as a distributor.
Po pierwsze, praktyka medyczna. Po drugie, produkcja. Po trzecie, sprzedaż detaliczna. Po czwarte, dystrybucja.
Osoby praktykujące medycynę jak lekarze, masażyści, kręgarze czy przedstawiciele medycyny naturalnej będą mieli okazję zrobić mnóstwo pieniędzy w ciągu najbliższych kilku lat.
Jeżeli poradzą sobie ze spłatą kredytów edukacyjnych.
If they can afford to pay off their school loans, if they can stay ahead of the insurance companies.
Jeżeli poradzą sobie z kosztami ubezpieczeń.
Jeżeli będą w stanie nadal sprzedawać czas za pieniądze.
Przed producentami otwierają się wspaniałe perspektywy, ale trzeba mieć miliony do zainwestowania w infrastrukturę, patenty, badania i transport.
Manufacturing is a great business to be in. If you have millions to invest in infrastructure, patents, research, shipping, and receiving.
Sprzedaż detaliczna? Oczywiście, wspaniałe możliwości, jeżeli stać się na opłaty licencyjne, siedmiodniowy tydzień pracy, koszty związane z reklamą, magazynowaniem towarów i zatrudnieniem pracowników.
Distribution?
Dystrybucja.
Well, the greatest personal fortunes of the past 3 decades were made by people who found better ways of distributing things rather than better ways of making things.
Największe formy osobiste w ostatnich 3 dekadach stały się udziałem ludzi, którzy usprawnili drogi dystrybucji, a nie tych, którzy usprawnili procesy produkcyjne. Ludzi takich jak Sam Walton z Walmarta, Fred Smith z Federal Express i Jeff Bezos z Amazon.com.
People like Sam Walton of Walmart, Fred Smith of Federal Express, and Jeff Bezos of Amazon.com.
Co ich łączy? Wszyscy zajmują się lub zajmowali dystrybucją.
But where Walton and Smith found better ways to physically distribute products that consumers already knew they wanted, the new billionaires of the 21st century are making their distribution fortunes educating consumers about new products and new distribution channels.
Ale podczas gdy Walton i Smith odkryli lepsze sposoby fizycznej dystrybucji produktów, które wychodziły naprzeciw oczekiwaniom klientów, nowi miliarderzy XXI wieku swoje fortuny zawdzięczają edukowaniu klientów na temat nowych produktów i kanałów dystrybucji.
Nazywamy to biznesem działającym z szybkością myśli. Lepsze produkty.
Better distribution.
Lepsza dystrybucja.
Większe możliwości. Dlaczego? Ponieważ nie sposób powstrzymać 75 milionów przedstawicieli wyżu demograficznego, dysponujących tysiącem miliardów dolarów.
They want to go rollerblading.
Oni pragną pojeździć na łyżworolkach, pragną prowadzić sportowe samochody.
They want to drive sports cars.
Nie chcą się starzeć, są gotowi wydać każdą sumę pieniędzy, by utrzymać młodość, zdrowie i witalność. W ciągu kolejnych 10 lat przedstawiciele wyżu demograficznego zwiększą swoje wydatki na usługi związane z dobrym samopoczuciem z dzisiejszych 200 miliardów do miliona rocznie.
Czy będziesz na to przygotowany? Osoba, od której dostałeś tę płytę, może przedstawić Ci zasady działania sprawnego i odnoszącego sukcesy modelu biznesu dystrybucji produktów i usług dobrego samopoczucia.
Will you be ready? The person who shared this tape with you can introduce you to a wellness distribution business model that is already successful and proven.
Jest to biznes, który może stać się Twoim dodatkowym źródłem dochodów i będziesz mógł go prowadzić w swoim własnym domu, bez potrzeby ponoszenia znacznych inwestycji, bez potrzeby zatrudnienia pracowników i nie borykając się z problemami związanymi z posiadaniem tradycyjnego biznesu.
Business with unlimited income potential that in your spare time could mean anything from paying off bills to taking that dream vacation.
Biznes z nielimitowanym potencjałem zarobkowym, który będziesz mógł prowadzić w czasie wolnym, który może Ci zapewnić zaspokojenie Twoich potrzeb. Od spłacenia wszystkich długów po wakacje Twoich marzeń.
Wyobraź sobie, jest rok 1982 i Bill Gates szuka inwestorów.
Bill Gates is looking for investors. He thinks there's going to be a personal computer explosion.
Przekonuje ich, że nadchodzi eksplozja na rynku komputerów osobistych.
What are you going to do this time?
Jak postąpisz tym razem?
Remember, Sam Walton didn't start Walmart until he was 44.
Pamiętaj, Sam Walton założył Walmart dopiero w wieku 44 lat.
At age 61, he was the richest man in the world.
W wieku 61 lat był najbogatszym człowiekiem na świecie.
Jaką możesz znaleźć wymówkę?
One thing is for sure, if you watch this tape and paid an ounce of attention, you can't say you didn't know.
Jedno jest pewne, jeżeli z należną uwagą obejrzałeś program zawarty na tej płycie, nie możesz już powiedzieć, że nie wiedziałeś.
Gdy twoje dzieci i wnuki zapytają cię o wielki boom z początku XXI wieku, co im odpowiesz?
When your children and grandchildren ask about the great prosperity of the early 2000s, what will you tell them?
Czy będziesz im wyjaśniał, w jaki sposób wykorzystałeś tę szansę?
Will you be explaining how you positioned yourself and benefited from the opportunity?
Czy będziesz się tłumaczył, dlaczego ją zmarnowałeś?
Or will you be justifying how you missed it?
The statistics are real.
Dane statystyczne są prawdziwe, trendy są prawdziwe, czas jest najlepszy.
The trends are real. The timing is real.
Jak wiele jeszcze napotkasz szans życiowych?
How many more opportunities are going to fall into your lap?
Cokolwiek zrobisz, nie przeocz tej jednej.
Whatever you do, don't miss this one.